Moi drodzy, mamy grudzień. I ten miesiąc nie tylko znany jest z 13 grudnia, czyli ze stanem wojennym, no i z aktualnym przekleństwem naszego kraju. Ale również na 27 grudnia przypada rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Otóż to powstanie to naprawdę wyjątkowe wydarzenie dla naszego kraju. Było to jedno z niewielu powstań, które zakończyły się zwycięstwem i przyniosły naprawdę realne efekty, takie jak przyłączenie się Wielkopolski do odradzającego się naszego kraju. A to wszystko, moi kochani, dzięki odwadze i determinacji lokalnych społeczności oraz organizacji patriotycznych. To dzięki nim i ich wspaniałej postawie możemy mówić o zwycięskim powstaniu. Dla mnie ono ma szczególny charakter, charakter osobisty. W tym powstaniu brał udział mój pradziadek, Aleksy Sitarek. I tak, cholera, jestem z tego dumny. Ale dlaczego o tym mówię? Ze względu na dwie kwestie. Pierwsza to taka, żeby pamiętać, żeby kultywować pamięć o tych wszystkich, którzy brali udział w tym powstaniu. O tych, co polegli i o tych, co przeżyli. I z okazji tej tegorocznej rocznicy Powstania Wielkopolskiego Ruch Narodowy, do którego przynależę, na szczeblu lokalnym prowadzi bardzo fajną akcję, jak chociażby koledzy z okręgu inowrocławskiego, którzy wystosowali pisma do Urzędu Miasta, aby w ten dzień, 27 grudnia, na masztach obok flagi Polski widniały także flagi Powstania Wielkopolskiego. I moi drodzy, jest to bardzo fajna, patriotyczna akcja. Bo nawet jeżeli ktoś nie wie, jak wyglądała taka flaga, a zobaczy ją powiewającą na wietrze koło urzędu, to zada sobie pytanie, co to jest. I pewnie sprawdzi. I zostanie to w jego pamięci. Moi drodzy, w tych czasach, gdzie tak bardzo tłamszona jest ta nasza polskość, gdzie próbują wyrzucić z naszej historii najważniejsze dla nas, dla Polaków rzeczy, to właśnie tego typu akcje, jak ta, którą prowadzi Ruch Narodowy, przypomina nam, czyli narodowi polskiemu, o takim wspaniałym wydarzeniu, jakim było Powstanie Wielkopolskie. I to są realne działania na rzecz patriotyzmu polskiego, na rzecz pamięci. To między innymi ze względu właśnie na taką działalność Ruchu Narodowego należę do tej partii, bo realnie wspiera pamięć patriotyczną. A ode mnie, moi drodzy, taka mała prośba. Tego 27 grudnia, jak macie możliwość, zakupcie. Jeżeli macie już, świetnie. Jeżeli nie macie możliwości zakupienia, bo nie do tego was namawiam, to chociażby ściągnijcie sobie z internetu wzór flagi Powstania Wielkopolskiego. I tego dnia wywieźmy ją za naszymi oknami.
A kto nie może, to chociażby niech udostępni takie zdjęcie z tą flagą. Będzie to naprawdę wspaniały i cudowny sygnał dla całego naszego kraju, że w Polsce patrioci są i będą. I że patriotyzm to nie jest tylko słowo, a realne działanie. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.